Marcin ze Sztokholmu pisze tak. Czemu mamy żyć, jak mówi stary alkoholik, skoro my możemy wypić drinka, a nie leżymy pod płotem? Nie każdy jest taki podatny jak ty. <clears throat> Nie no pewnie, Marcin, ja się zgadzam z tobą, że jestem starym alkoholikiem i że wy nie leżycie pod płotem i dlaczego nie mielibyście wypić drinka? Jasne, że tak, ja się z tym w zupełności zgadzam. Nie mam co do tego cienia wątpliwości, że tak może być. Ale skomentowałeś mój filmik, w którym ja odpowiadam facetowi na jego um, komentarz, który mówi, że bez y, jarania zioła, bez walenia wody i bez y, ćpania nie ma sensu życie, rozumiesz? To jest ta subtelna różnica. Ja nie mówię, że nie możesz sobie wypić i że każdy musi być starym alkoholikiem jak ja. Nie, nie każdy musi być. Pewno, że nie. Jasne, że możesz sobie wypić okazjonalnie, towarzysko. Pewnie, że tak. Natomiast proszę cię bardzo, abyś zrozumiał treść, którą komentujesz. Żebyś zobaczył, o co w tym wszystkim chodzi, nie? Bo nie wiem dokładnie, o czym tam jest mowa, ale... ale nie? Otóż facet, jeżeli mówi, że poza ćpaniem i chlaniem i jaraniem nie ma życia, że życie bez używek zmieniających świadomość nie ma sensu, no to pomyśl, jaka jest jego świadomość, jak wygląda jego życie, jakie to jest, jaka to jest chujnia, rozumiesz? Bo ja rozumiem, że alkohol jest w waszym przypadku dodatkiem, jakimś tam epizodem życia. Ale wokół tego faceta alkohol jest centrum wszechświata. Alkohol, narkotyki, marihuana, to wszystko, to wszystko jest narkotyk, tak? Bo i, i marihuana, i alkohol, i, i wszystkie tam działki, o których on mówi, że to jedno. I facet twierdzi, że bez tego po co żyć? Po co żyć bez narkotyków? Po co żyć bez najebki? Rozumiesz różnicę? Jasne, życzę ci dużo zdrowia, życzę ci szampańskiej zabawy, dosłownie szampańskiej. Życzę ci fajnego nastroju, życzę ci smacznego drinka, fajnych tańców na zabawie sylwestrowej. Jasne, chętnie bym może do ciebie i dołączył, ale nie potrafię, bo jestem tak samo zjebany jak ten koleżka, który mówi, że a, no używki, używki, używki to sens istnienia, tak? No dla mnie kiedyś też tak było, dlatego wiem, że, że e, ja, ja nie potrafię, nie mogę i dlatego, i dlatego nie chcę. No i właśnie o to chodzi. Wszystkiego dobrego.
Bądź w zgodzie z Panem Bogiem, cokolwiek sądzisz o Jego istnieniu. Wszystkiego dobrego życzę wszystkich, którzy chcieliby ze mną pogadać. Zapraszam na sesje terapeutyczne. Adam Albert Bicz. E, tyle. Z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Cześć.